No dobrze, pierwsze pytanie, panie redaktorze. Gotowy pan na wojnę?
No, trzeba być zawsze na wszystko gotowym, ale akurat jeśli chodzi o mnie osobiście, to tak średnio jestem gotowy na wojnę. O.
No dobrze, jak pan oceni to, co już wiemy, w sensie mm, wizyty pana Andrzeja Dudy i premiera Tuska? Dostaliśmy dwa miliardy na to, żeby kupić od nich sprzęt.
No tak, no to jest przedstawione w Polsce jako gigantyczny sukces, mówię te dwa miliardy, ale przecież to jest kredyt, który Polska musi zapłacić i to jest kredyt polegający nie na tym, że Polska ma swobodę zakupu tej broni gdziekolwiek bądź, tylko właśnie w Stanach Zjednoczonych. Więc biorąc pod uwagę, oczywiście nie twierdzę, że akurat amerykański sprzęt <laughs> wojenny nie jest dobry, natomiast no, o, o, to jest tego rodzaju umowa, którą normalnie pewnie zawiera ze sobą minister obrony z przedstawicielem, z sekretarzem obrony i tyle. No i nie sądzę, żeby akurat potrzebny był do tego aż premier i prezydent, żeby to ogłaszać i robić z tego tak gigantyczne wydarzenie i mówić o tym, że to jest tak przełomowe, przełomowy sukces. No, z całym szacunkiem dla obu panów i tych wszystkich deklaracji.
Dobrze, to jest tak. W Polsce ogłasza się to jako wielki sukces. Ja to odczytuję jako, no dobrze, my nie pójdziemy na front, ale wyślemy was. I za to jeszcze zapłacicie.
Hmm.
Zgodzi się pan?
To znaczy, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że nie jest tak, że powodem tej wizyty w Białym Domu była chęć nakłonienia Polski do udziału właśnie w czym? To jest bardzo ciekawe pytanie. Co miałaby, do czego nas się nakłania? Przypomnę, że pierwszy pomysł wysłania wojsk NATO na Ukrainę to był pomysł Jarosława Kaczyńskiego i to jeszcze bodajże chyba z marca czy kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy prezes PiS mówił wtedy o siłach pokojowych NATO. Na szczęście z tego się dosyć szybko wycofał, bo słusznie zauważono, że nie istnieje taka kategoria jak siły pokojowe NATO.
Nie ma żadnych podstaw prawnych do interwencji ze strony NATO. NATO jest sojuszem obronnym i wszystkie wiążące umowy nas z innymi państwami dotyczą sytuacji, w której jedno z tych państw zostałoby zaatakowane, a nie sytuacji, w której nagle wojska NATO są wysłane na Ukrainę. I długo, długo była cisza, jeśli chodzi o ten projekt, nazwijmy to wojsk pokojowych NATO. I ta cisza została przerwana w ostatnich dniach, czy właściwie ostatnich tygodniach przez prezydenta Francji Emmanuela Macrona. Wspomniał o tym premier Słowacji Robert Fico, który ujawnił, że na spotkaniu przywódców Unii Europejskiej wspominano o możliwości wysłania, a on powiedział inaczej, że niektóre państwa chcą wysłać swoich żołnierzy na Ukrainę. No i przyznał się, jeśli tak można powiedzieć, do tego projektu Emmanuel Macron, chociaż to jest tyle dziwaczne, że nie bardzo wiadomo, w jakim, w jaki sposób miałoby się dokonać, jaka jest podstawa prawna takich działań. I media mówiły o tym, że w tej grupie są również przedstawiciele państw bałtyckich i również wspomniano, tylko już mniej jasno, o Polsce. No i teraz z Polską sytuacja jest dosyć niejasna, bo z jednej strony Donald Tusk zapowiedział, że polskie wojska się tam nie wybierają, ale z drugiej strony na przykład minister Sikorski tego nie wyklucza. Więc pytanie jest takie, czy to jest taka gra, to co widzieliśmy w Waszyngtonie, które ma, która ma przygotować nas do podjęcia takiej decyzji i oswoić trochę społeczeństwo z tą decyzją, na takiej zasadzie, że jak się nam długo mówi, że te wojska już są, że taka jest konieczność, że nie ma innego wyjścia, że to jest jedyna szansa, a że właściwie to nie ma problemu, bo no i tak już tam ci żołnierze się znajdują, to mówi przecież minister Sikorski. I, i że, że tak powiem, to jest taka gra polegająca na tym, że wypuszcza się różnego rodzaju balony próbne, żeby społeczeństwo oswoić i przygotować do tej decyzji, żeby potem, jakby to powiedzieć, łatwiej ona przeszła, bo już nie ma wyjścia, bo już jesteśmy w takiej sytuacji. Czy też chodzi o coś, o coś innego? No, jak mówię, ja cały czas mam nadzieję, że nie chodzi o tym, że to nie jest projekt pod tytułem mamy wysłać naszych żołnierzy na Ukrainę, bo uważam, że to byłby projekt skrajnie nieodpowiedzialny dla Polski, skrajnie niebezpieczny i kompletnie nie rozumiem, jak jakikolwiek zdrowo i trzeźwo myślący polski polityk mógłby tego typu projekt wspierać. No ale druga strona medalu jest taka, i tutaj moim zdaniem trzeba spojrzeć na tę stronę amerykańskiej, żeby zrozumieć to, co się dzieje. I są dwa czynniki ważne. Pierwsza to kampania wyborcza. Joe Biden jest główną osobą, moim zdaniem, odpowiedzialną za obecną politykę, przynajmniej formalnie, bo <laughs> oczywiście na ile on wie, na ile zdaje sobie sprawę z tego, co robi, to jest inne pytanie, ale załóżmy, że traktujemy go jako pewien symbol. No więc jest główną osobą odpowiedzialną za obecną politykę amerykańską wobec tego, co dzieje się na Ukrainie. To jest polityka bardzo daleko idących, po pierwsze, sankcji nałożonych na Rosję, po drugie pomocy finansowej i militarnej dla Ukrainy. I to jest ta teza, którą głosi Antony Blinken, że Rosja nie ma prawa wygrać, Ukraina musi strategicznie odnieść zwycięstwo. Ta teza jest cały czas podtrzymywana i ona w pewien sposób jest takim znakiem firmowym Joe Bidena. No i łatwo zauważyć, że w Stanach Zjednoczonych poparcia dla tego projektu nie ma.
Nie jest, on, nie, nie jest w stanie uzyskać dla niego poparcia nawet w, w, w kongresie Joe, Joe Biden, a coraz większa przewaga Donalda Trumpa nad Bidenem wynika w dużym stopniu z tego, że Trump prowadzi całkiem odmienną kampanię, czyli ani grosza na Ukrainę. No i teraz popatrzmy na to z tej perspektywy. Co może zrobić Biden? No, może ogłosić, że cała jego dotychczasowa polityka była kompletnym nieporozumieniem. To jest prosta droga do katastrofy wyborczej, tak? No to tego nie zrobi. Druga opcja jest taka, trzeba by było szybko wymienić Bidena, ale moim zdaniem nie bardzo jest na kogo, bo za mało czasu. No i trzecia opcja, no to zagrajmy wa-bank, podnieśmy stawkę i skoro dotychczasowa polityka się nie udała, to spróbujmy zaostrzyć konflikt. No ale oczywiście nie w taki sposób, że sami tam się pojawimy, w sensie my Amerykanie, bo to też prowadzi do katastrofy wyborczej, tylko, tylko użyjmy kogoś chętnego, który się znajdzie, albo kogoś, na, na kim jesteśmy w stanie wywrzeć na tyle mocny wpływ, żeby on to zrobił. No i tutaj w tej kategorii być może, być może mieszczą się Polacy. I to jest pierwszy czynnik. I drugi czynnik, który sprawia, że Amerykanie mogą chcieć takiego, takiego rozwiązania, no właśnie biorąc pod uwagę, jak rozumie, jak rozumie administracja waszyngtońska. Jeśli tego nie zrobimy, to znaczy jeśli, jeśli przegramy tę rozgrywkę, to Ameryka straci twarz, przestanie być poważnie traktowana przez swoich innych sojuszników, no bo za dużo żeśmy zainwestowali, za dużo żeśmy mówili, że to jest niemożliwe, no to teraz nie można się z tego wycofać. No i konieczne jest w związku z tym znalezienie kogoś, kto to zrobi. No, zgłasza się pan Macron, ale pan Macron jest daleko od Rosji i daleko od Ukrainy i w zasadzie może wysłać tylko swoje siły w jakiś taki, no, przez in, wykorzystując inne państwa. Polska jest na granicy, prawda, granicy z Ukrainą. osiemdziesiąt procent całej pomocy idzie przez Polskę, więc jest, jakby to powiedzieć, idealnym, <laughs> idealnym wykonawcą takiej idei, jeśli taka idea rzeczywiście by się pojawiła, a moim zdaniem to jest całkiem logiczne i prawdopodobne.
Kilka dni temu na moim kanale ukazała się rozmowa z Ewą Żyźniewską. To jest pani, która pracuje w Holandii, która jest moim korespondentem i która znalazła, panie redaktorze, na stronie Ministerstwa Obrony Holandii list minister obrony tego państwa, który tłumaczy, którym jest wypisane krok po kroku, co było na tych, podczas tego spotkania, o którym mówił premier Fico, Unii Europejskiej, państw NATO. I tam jest wprost napisane, że przygotowania do wojny dwa tysiące dwadzieścia cztery, wojna z mm, Rosją dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Um, normalnie napisany, tak jak dyrektywy, które <laughs> ostatnio weszły w życie, wczoraj weszły w Parlamencie Europejskim o, o wywłaszczeniu, mówiąc wprost, były napisane kilka lat temu, nikt nie chciał wierzyć, więc chociażby nawet idąc tego typu tokiem myślenia, ja już zaczynam wierzyć w to, że rzeczywiście establishment oderwany od rzeczywistości europejski, w tym również polski, chce iść na wojnę z mocarstwem atomowym.
Hmm.
Proszę mi tu powiedzieć, o co chodzi.
No to, to znaczy, jeśli teraz oderwiemy się na chwilę od tej kampanii amerykańskiej, o której mówimy, tylko spojrzymy na to szerzej, no to mi się wydaje, że można by było ten projekt wojenny rozumieć w takich kategoriach globalistycznych. To znaczy mamy do czynienia ze starciem, najogólniej mówiąc, dwóch sił, jeśli tak można powiedzieć, politycznych w tej chwili. Siły, którą reprezentują eurokraci w Brukseli i obecni demokraci w Białym Domu. Z grubsza, bo wiadomo, że są, można to zróżnicować dokładnie, ale powiedzmy, że to jest tak ten główny podmiot. To jest projekt mówiący o tym, że potrzebny jest, potrzebne jest powołanie no, jednego rządu światowego, czy jednego scentralizowanego ośrodka. I z tego punktu widzenia łatwo zauważyć, że Unia Europejska wykorzystuje, czy przywódcy Unii Europejskiej wykorzystują obecny projekt, no przecież po co? Po to, żeby właśnie dokonać centralizacji Unii Europejskiej. Wspólne zaciąganie długu na wojnę, projekt wspólnego zakupu broni dla Ukrainy, pięćdziesiąt miliardów euro wsparcia dla Ukrainy, wszystko ma być zaciągnięte ze wspólnych, że tak powiem, unijnych funduszy. I ostatnia decyzja, decyzja, ostatnia, ostatni projekt Ursuli von der Leyen, która mówi o tym, że Unia Europejska jako taka powinna przestawić się na gospodarkę wojenną. No to by wszystko wskazywało na to, że nie mamy tutaj do czynienia z jakby przygotowaniem się do jakiejś obrony, tylko rzeczywiście zrealizowaniem pewnego projektu, nazwijmy to aktywnego, czy agresywnego wręcz, tak? Jaki jest interes Unii Europejskiej w tym, żeby wchodzić w wojnę na Ukrainie? No to ja, ja tak, gdyby się kierować zdrowym rozsądkiem, Ukraina nie jest członkiem Unii Europejskiej, Ukraina nie jest członkiem NATO, nie ma żadnych zobowiązań, które by zmuszały Polskę i inne państwa do tego rodzaju zaangażowania. Sytuacja, tym bardziej, że początkiem tego, ten początek konfliktu, czy konflikt w dużym stopniu dotyczy tylko pewnej części Ukrainy, czyli Donbasu i Krymu i tych terenów z, związanych z tym, więc dlaczego, dlaczego nagle Unia Europejska miałaby przestawiać się na gospodarkę wojenną i wchodzić w ten projekt, patrząc na, te, na gigantyczne ryzyko, jakie jest z tym związane? Pierwsze, najważniejsze i oczywiste jest takie, że taki projekt mógłby pociągnąć za sobą wojnę, wojnę atomową.
czy użycie broni nuklearnej. Wprawdzie Radosław Sikorski stwierdził całkiem niedawno, że Rosja nie użyje broni nuklearnej, ale to jest teza kompletnie, no, równie dobrze można powiedzieć coś odwrotnego. Ona jest,
No ale to jest u nich w ich doktrynie wojskowej.
ta jest w doktrynie wojskowej, więc nie, nie, nie wiadomo dlaczego, dlaczego mielibyśmy twierdzić, że to się, to się nie stanie. To po pierwsze. Po drugie, sama geografia sprawia, że jeśli ten konflikt by wybuchł, nawet bez broni nuklearnej, ale mówimy o broni konwencjonalnej, no to tymi miejscami, które w największym stopniu by przez, zostały przez taki konflikt dotknięte, jest oczywiście Polska. Jak powiedziałem wcześniej, przez nas idzie największa część pomocy. No po trzecie, jeśli zakładamy w związku z tym, że te wszystkie straty ludzkie, finansowe, globalne zostały poniesione, powstaje proste pytanie, po co? Jaki miałby być tego cel? Co, co, do czego mielibyśmy dążyć? Czy celem jest to, żeby Ukraina odzyskała Donbas i Krym i go, dlatego Europa jest gotowa poświęcić ryzyko wojny światowej, tak naprawdę i dziesiątki tysięcy, albo setki tysięcy, albo może miliony ludzi i potencjalny konflikt nuklearny? Czy, czy, no bo ja po prostu nie, nie bardzo rozumiem. Albo, albo uważamy, że, że ten projekt zmieni, dokona zmiany reżimu w Rosji, ale to jest projekt o tyle absurdalny, że nawet zakładając, że w jakiś sposób upadłby reżim Putina, no to kto by go niby zastąpił? Jacyś nieistniejący demokraci, <laughs> którzy przyjechaliby z Brukseli i tam by tą Rosją rządzili. To jest projekt pod każdym względem, wydaje mi się, niebezpieczny, chory i, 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 i najgorszą jego, jego częścią jest rosnące ryzyko rozszerzenia konfliktu i wciągnięcia bezpośrednio do tego konfliktu kolejnych państw, w tym Polski. I dlatego nie mogę zrozumieć, dlaczego nie ma tutaj zdecydowanego głosu polskich polityków, którzy by jasno powiedzieli, zadeklarowali, że Polska nie zamierza uczestniczyć w żadnej formie konfliktu na Ukrainie w sposób czynny i bezpośredni, prawda? Nie zamierza wysłać swoich wojsk, nie zamierza wysłać swoich instruktorów. Tak jak do tej pory jesteśmy moralnym wsparciem dla Ukrainy, ale to wszystko. I nie możemy zrobić więcej, bo każda inna forma oznaczałaby dla nas skrajne, skrajne niebezpieczeństwo. Więc to jest bardzo dobre pytanie, dlaczego ten projekt jest wdrażany, czy co się chce w ten sposób osiągnąć. Racjonalnie ja nie widzę żadnych podstaw, widzę tylko podstawy ideologiczne, czyli widzę globalistów, widzę ludzi, którzy chcą, czy wymarzyli sobie powstanie tego nowego, wspaniałego świata i próba włączenia do niego również i Ukrainy całej, i być może Rosji, ale to jest kompletnie chore, to jest nieliczenie się z, real, z, z realnym układem sił. Poza tym no, taka wojna nie toczyłaby się już teraz tylko między Rosją a Europą. Można zakładać, że bardzo szybko po stronie Rosji w sposób znacznie czynny, bardziej czynny niż obecnie włączyłyby się Chiny. I wprawdzie parę miesięcy temu miałem wrażenie, że Litwa gotowa jest wypowiedzieć wojnę Chinom, no ale, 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 ale zważywszy, że Litwa w tej chwili ma niecałe trzy miliony mieszkańców, no to jest Wszystko to jest tak jakby sen pijanego wariata czasem. Omawiamy, omawiamy strategię, nie bardzo wiadomo, jak mielibyśmy ją realizować. Jeszcze, jeszcze jeden, jedną, jedna rzecz jest bardzo ważna. Zakładając, że doszłoby do konwencjonalnego konfliktu między Unią Europejską, czy państwami Unii Europejskiej, czyli państwami NATO w Unii Europejskiej a Rosją, no to łatwo zauważyć, że poziom, moim zdaniem, wyszkolenia i w ogóle gotowości do walki po stronie tych państw europejskich jest praktycznie żaden. To znaczy, wystarczy Francuzi, którzy mówią tyle ostatnio o gotowości wysłania wojsk na Ukrainę, musieli rejterować z różnych państw afrykańskich wskutek zamachów stanu, które tam, do których tam doszło. Zakładam, że co by nie powiedzieć, na pewno wojsko rosyjskie jest wielokrotnie lepiej wyszkolone niż te oddziały afrykańskie, które i tak wymusiły na Francuzach ucieczkę z Mali, z Czadu i tak dalej. Więc no, ja nie wiem oczywiście, jaki jest poziom przygotowania wojsk polskich do tej operacji, ale sądząc po wypowiedziach polskich generałów, oceniam szczerze mówiąc, <laughs> że, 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 że bardzo ograniczony. Więc <clears throat> to jest taka gra kogoś, kto wchodzi do prochowni, zapala jedną zapałkę po drugiej, cieszy się, że one się palą i mówi, że jest przekonany, że ten proch, który jest tutaj, to na pewno nie wybuchnie. To jest taka postawa, którą obserwuję.
Dzisiaj na portalu Do Rzeczy jest artykuł, którym, który mówi o tym, że Putin grozi, mówi, że Polacy jeśli wejdą na Ukrainę, to nie wyjdą, a jeśli wyjdą, to wiadomo w workach. Ale mam takie pytanie, bo wszyscy straszą tym Putinem. Czy my mamy jakąkolwiek logiczną, namacalną przesłankę, mówię nie do tej pory, tylko przed wybuchem konfliktu na Ukrainie, rozszerzeniem tego konfliktu, czyli dwa lata temu, że Putin, czy Putin wskazywał, że chce napaść na Europę, na Polskę, na kraje bałtyckie, na Niemcy? Bo ja nie słyszałem takich wypowiedzi, ale może pan redaktor mnie naprostuje, bo ja przed eskalacją konfliktu, z którym mamy do czynienia teraz, nie słyszałem ze stron Federacji Rosyjskiej, że ona chce iść na Europę i ją podbijać.
Ale ja szczerze mówiąc, dłużej o tym myślę, nie dostrzegam żadnych przesłanek, które by uzasadniły tę tezę. To znaczy, możemy oczywiście postawić tezę, że Putin chce iść na Europę dlatego, bo jest szaleńcem, ale no, Rosja w tej chwili to jest sto czterdzieści milionów ludzi, ludzi, Unia Europejska to jest około pół miliarda. Już sama, sama ta liczba mówi za siebie. Unia Europejska dzięki sprzętowi amerykańskiemu i obecności wojsk amerykańskich, tylko w Polsce jest dziesięć tysięcy żołnierzy amerykańskich, są bazy amerykańskie rozrzucone właściwie wszędzie. Są dziesiątki rakiet, systemów i tak dalej. No, to znaczy, żeby Rosja zaatakowała państwa NATO, musiałby istnieć dla niej jakiś bardzo konkretny powód, to znaczy jakieś konkretne zagrożenie radykalne, które by to uzasadniły.
A takie podbój dla <laughs> podboju, no przecież wróćmy do początku naszej rozmowy. Konflikt cały czas przebiega na terenie Donbasu i w zasadzie i w okolicy, prawda, przez od dwa tysiące czternastego roku. Jaki powód miałaby Rosja, która, no to, to by oznaczało, to by oznaczało użycie właściwie wszystkich zasobów, wszystkich sił, również z tymi wszystkimi ryzykami, przecież ryzykuje, nie, nie tylko my ryzykujemy, ale i Rosja ryzykuje wtedy konfliktem nuklearnym. Dlaczego miałaby to robić? Znaczy, jaki miałby być tego powód? Ja nie dostrzegam żadnej racjonalnej przesłanki poza histerią i poza być może działalnością lobbyingową różnych firm, firm które, zbrojeniowych, które no, w ten sposób wzbudzają strach i zachęcają innych do zakupów broni. To, to jest logiczne. Jeśli chodzi o wypowiedzi Putina, były rzeczywiście wypowiedzi w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym pod koniec, na samym początku dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy tam Putin zaczynał grozić, że domaga się również tam renegocjacji, włączenia Polski czy państw Europy Środkowej do NATO, ale moim zdaniem cały kontekst tych wszystkich wypowiedzi był wyraźnie formą pewnej gry przetargowej, to znaczy to było takie zawistowanie na zasadzie zapraszam do negocjacji, od tego jestem gotów ustąpić, ale tym, na czym mi naprawdę zależy, i to wyraźnie wynika z różnych raportów i wtedy C I A, i, i ambasadorów amerykańskich, dyplomatów amerykańskich, realnym, realną, realnym planem Putina na początku było to, żeby doprowadzić do neutralności Ukrainy i do, że tak powiem, uspokojenia sytuacji tam, gdzie ta mniejszość rosyjska, czy tam de facto większość rosyjska, na tych terenach, gdzie toczy się konflikt od roku dwa tysiące czternastego. To był realny cel, czyli za ogłoszenie przez Stany Zjednoczone, że Ukraina nie wejdzie do NATO, po drugie, że skończy się proces dozbrajania Ukrainy, który Rosja postrzegała jako dla siebie zagrożenie i przygotowanie właśnie do, do wojny, a reszta tak zwanych postulatów była zgłaszana na takiej zasadzie, jak mówię, no wistuję, czy proszę o więcej, żebym miał się z czego wycofać. Natomiast tak, żeby myśleć, zresztą gdyby było inaczej, nie sposób wytłumaczyć, dlaczego w tej operacji, dlaczego w tej konflikcie na początku, w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wziął udział tak niewielu żołnierzy rosyjskich. No przecież gdybyśmy mieli do czynienia faktycznie z tak zwanym atakiem na całą Europę i na całą Ukrainę, to poprzedzony on by został wielką mobilizacją tego właśnie miliona, czy tam milionów tak naprawdę żołnierzy i uderzeniem frontalnym na całym, w całym, w całym miejscu. Jak mówię, no Putin, Putin musiałby oszaleć, żeby taki projekt chcieć przeprowadzić.
Inni, inni różni, po pierwsze, przeciwko tezie o szaleństwie przemawia to, że no ma wsparcie wielu innych przywódców, nie tylko europejskich, ale albo, albo ma ich co najmniej neutralność, jak Viktor Orban chociażby, który się nawet spotyka przecież z Putinem. Nie słyszałem żadnej wypowiedzi, żeby mówił o szaleństwie albo o tym, że spotkał się z kimś niezrównoważonym. Myślę, że podobnie reagowaliby czy Chińczycy, czy Hindusi, którzy też mają dobre relacje, czy, czy nawet Turcy, którzy utrzymują przecież dobre relacje z Putinem, więc żadne świadectwa zewnętrzne polityków, i to ważnych bardzo polityków, tego nie potwierdzają, nie potwierdzają to też inni przywódcy, którzy negocjowali nawet, czy próbowali wynegocjować pokój między Rosją i Ukrainą w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli były premier Izraela wskazywał raczej na Brytyjczyków i na Amerykanów, którzy zerwali te porozumienia, a nie na Putina, więc teza o jego szaleństwie, no jakby to powiedzieć, <laughs> nie, nie znajduje żadnego poważnego wsparcia. I drugi, druga rzecz, o której wspomniałem, no ja kompletnie nie rozumiem, dlaczego miałby, miałby to robić. Porównywanie Putina do Hitlera, co się czasem dzieje, szczególnie w polskiej publicystyce, to jest zupełnie fałszywa analogia. No, nie ma, nie ma ideologii takiej, którą by tutaj Putin chciał z jakiegoś powodu nagle wszystkim narzucić i, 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 i koszty i ryzyka z tym związane są tak duże, że nic na to nie wskazuje.
No dobrze, to w takim razie chcę jeszcze jedną rzecz zapytać, bo y, te rzeczy, o których dzisiaj mówił pan prezydent, y, że załatwił Apache chociażby, to nie jest broń obronna. To są rzeczy, które...
No tak, to by potwierdzało.
Że potwierdzało, że co, że idziemy jako pierwsi na wojnę? Że dołączamy do Ukrainy?
Ja nie znam się dokładnie na Apaczach i na różnych rodzajach broni, tylko mówię, mnie niepokoi najbardziej ten ton, który pojawił się nie tylko w wypowiedzi pana prezydenta, ale na przykład Romana Giertycha, który ogłosił, że wreszcie pierwszy raz od czterystu lat Polska jest, jest tam w stanie zaatakować Moskwę.
Mm.
No, Roman Giertych to jest osoba bardzo bliska Donalda Tuska. Wypowiedź, wypowiedzi Radosława Sikorskiego, które lekceważą zagrożenie nuklearne, mówią o naszych żołnierzach, którzy są już, znaczy no nie naszych, tak, znaczy żołnierzach NATO, ściśle mówiąc.
Przyznaję się jak gdyby do tego, że tak.
Bardzo dziwna wypowiedź, bardzo niebezpieczna. Wypowiedzi pana prezydenta, mówię tutaj Andrzeju, o prezydencie Andrzeju Dudzie, no, mówię, nie znam się na Apaczach i być może można je przerobić tak, żeby były obronne, a nie, a chociaż w ogóle w dzisiejszych czasach nie ma broni ściśle obronnej, ściśle, że tak powiem, agresywnej. No, każdą broń można przerobić bardzo szybko z jednej na drugą. To, to mnie raczej martwi, to przekonanie, które wyraża i zarówno pan prezydent, jak i jego szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pan Siewiera, który twierdzi z uporem maniaka, że mamy trzy lata.
Że tak powiem, żeby, ale żeby co? I dlaczego trzy lata? Nie? A prezydent z kolei mówi o tym, że imperializm rosyjski jest rzeczą w ogóle, no, znaczy głosi tę tezę o imperialistycznym ataku Rosji na resztę państw w sposób dogmatyczny, znaczy nie podając żadnych dowodów, które by na to wskazywały. No więc może jest tak, że te Apache są jakąś formą, czy mogłyby wskazywać na tą tezę, że tutaj my jesteśmy, no ale, ale powiem tak, jeśli ktoś uwierzy, że przy mocy dziewięćdziesięciu sześciu Apache, z całym szacunkiem dla, tej, dla tych Apache, no to co, to Polska właśnie podbije, podbije Rosję, to znaczy, no wydaje mi się, że to jest jakaś kompletna, no...
No ale to, no, to nic jest. Ja to czytałem, dwa miliardy dolarów to nie jest
Hmm. Ale to dwa miliardy, jeśli, jeśli Ukraina dostała wsparcie,
sześćdziesiąt
nawet więcej, ocenia się, że Ukraina dostała nawet około stu miliardów dolarów wsparcia, stu miliardów i z trudem wytrzymuje walki w Donbasie, gdzie ma swoje wojsko, jest przygotowana od wielu lat już do, tej, do tego starcia, była lepszą armią niż Polska i tak dalej, i tak dalej.
i była lepszą armią niż Polska przed wybuchem.
A przede wszystkim jeszcze jeden bardzo ważny element psychologiczny. No, jakby to powiedzieć, im żołnierze albo im środowisko, z którego żołnierze się wywodzą, jest bardziej ubogie i biedniejsze, no tym łatwiej ludzie, że tak powiem, ryzykują swoim życiem. Społeczeństwo jest bardziej dostatnie, im bardziej zrozwinięte, tym trudniej znaleźć chętnych do tego, żeby kłaść swoją głowę pod topór. Ponieważ Polska w ostatnim okresie szczęśliwie, tak czy inaczej na pewno jest państwem bogatszym niż była, nie wiem, dziesięć lat temu czy dwadzieścia lat temu, to kto miałby, że tak powiem, tą, poza wąską grupą, rozumiem, no, ludzi zaangażowanych w, w, w projekt pod tytułem Podbijamy Rosję, kto miałby w tym, na masową skalę w tym wojsku uczestniczyć?
Mhm.
Ja, ja po prostu nie widzę, nie widzę chętnych. Widzę tutaj w związku z tym tylko jakieś takie rzucane idee, chyba, chyba, że rzeczywiście jest to wszystko przygotowanie, żeby nas do tego, do tego konfliktu wprowadzić. No to, to wtedy by się to wszystko jakby składało na, w całość. Ale nie, nie chciałbym w to wierzyć. Dlaczego nie chcę w to wierzyć? Nie dlatego, że to jest niemożliwe, tylko to by znaczyło, że mamy na czele naszego państwa ludzi, no nie tylko, że nieodpowiedzialnych, ale którzy prowadzą politykę skrajnie niebezpieczną dla polskiego społeczeństwa i polskiego narodu. Mam nadzieję, że tak nie jest. Ale wiadomo, nieraz się okazywało w naszej przeszłości, że tak, że tak było, że było odwrotnie.